W niedzielę odbyły się obchody związane z trzysta sześćdziesiątą siódmą rocznicą śmierci Jakuba Wejhera. W uroczystościach udział wzięli samorządowcy, mieszkańcy i poczty sztandarowe. Uroczystości rozpoczęły się mszą świętą w kościele klasztornym Ojców Franciszkanów. Następnie osoby uczestniczące w obchodach przeszły w akompaniamencie orkiestry dętej gminy Wejherowo na plac Jakuba Wejhera.
Obchodzimy kolejną rocznicę śmierci Jakuba Wejhera. Jest to dzień dla nas bardzo ważny, bo dziękujemy za to, że mamy Wejherowo, że był taki wspaniały i na swoich dobrach założył miasto. Na tamte czasy było to miasto bardzo nowoczesne i dzisiaj uważamy, że biorąc tą historię, ale i też możliwości na przyszłość, ono w dalszym ciągu jest wyjątkowym miastem. Tutaj żyjemy, tutaj mieszkamy i tutaj realizujemy się i uważam, że dzisiejsze miasto ma wspaniałych mieszkańców.
Jakub Wejher odszedł po krótkiej chorobie w wieku czterdziestu ośmiu lat, zaledwie czternaście lat po założeniu osady Wejherowska Wola i siedmiu latach po nadaniu jej praw miejskich.
Założycielowi Wejherowa. Przypomnieć należy, że Jakub Wejher to budowniczy miasta, kościołów i Kalwarii Wejherowskiej, dzięki któremu miasto zyskało rangę duchowej stolicy Kaszub.
Ta uroczystość jest współorganizowana razem z Zrzeszeniem Kaszubsko-Pomorskim. Dzięki temu Kaszubi z, z różnych regionów przyjeżdżają, żeby też spotkać się tutaj na rynku, ale jest i bardzo dużo mieszkańców, czyli ten dzień nie jest tylko pamięcią o Jakubie Wejherze, ale i też jest takim miejscem integracji, w którym się możemy tutaj razem spotkać na rynku w Wejherowie.
Podczas obchodów delegacje uczestniczące w uroczystościach złożyły kwiaty pod pomnikiem założyciela miasta. Salwę armatnią oddało Kurkowe Bractwo Strzeleckie z Wejherowa oraz Wejherowskie Stowarzyszenie Rekonstrukcyjne Tempora Militum.